Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Ryszard Borowiecki, astrolog.
Witam Państwa.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o astrologii, ale moje pierwsze pytanie to brzmi tak. Jaka jest różnica między astrologią a astronomią?
Właściwie niewielka różnica. Astrologia jest dużo starsza, bo sięga czasów sumeryjskich, czyli jeszcze tych bardzo starych. I z tego wyłoniła się astronomia, przepraszam, i astronomia jest właściwie fizyką. My jesteśmy humanizmem, czyli konkretnie potrafimy do planet dołączyć bajki, czy historię, to co widzimy, to co dzisiaj określamy znaki zodiaku, to są opowieści, które widzieli, między innymi najbardziej znamy greckie opowieści, ale są egipskie opowieści, są sumeryjskie opowieści, są, no wszędzie jest astrologia, nawet u Indian, czy u Inków, czy jeszcze, no właściwie każda jakaś historia, tak jak tutaj i nasza słowiańska też, nie ma chyba astrologii słowiańskiej, chociaż nie jestem pewien, ale niemiecka czy jakaś istnieje też.
Czyli astronomia to jest ta fizyka, a astrologia to są te bajki, które do tego dokładamy. Ale te bajki są czymś poparte, bo powinniśmy w nie wierzyć.
No nie za bardzo to jest wiara, to jest dalekie od wiary, tylko po prostu na niebie działy się jakieś historie planetarne i z tego zrobiono mitologię, chociażby grecką. Bo mitologia grecka jest wyjątkowo połączona jakby z astrologią. Ci, którzy znają mitologię grecką, fantastycznie orientują się, jak jest w astrologii. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że inne ludy różnie to robiły, w zależności Chińczycy inaczej to spostrzegali, ale także prawdopodobnie, to jest taka najbardziej hipoteza, najbardziej astralna, że kosmici to nam przynieśli i zostawili, co mówi mitologia tutaj sumeryjska i Anunnaki i tutaj ta cała, ja nie mogę pomylić nazwisko, chyba Szuszkin, chyba tak się nazywał ten Rosjanin, który w Stanach Zjednoczonych, zresztą te książki są bardzo modne obecnie i on tutaj mówi o tej całej kulturze sumeryjskiej i wprowadzenia tutaj astrologii w założeniu.
To zostawmy na chwilę te bajki i przejdźmy do faktów, bo fakty mamy takie, że 20 kwietnia Mamy kolejne ważne zjawisko, które wpłynie na nasze życie, nów księżyca. Za nami pełnia różowego księżyca, natomiast teraz będziemy mieć hybrydowe zaćmienie Słońca oraz retrogradacja Merkurego. To są takie zjawiska, które gdyby pan mógł wytłumaczyć, na czym one polegają.
Czyli nasze zaćmienie, które teraz się odbywa, jest od czwartku od 6 rano. I ono trwa właściwie 3 dni. I ma jaki wpływ? Przede wszystkim, ponieważ jest w znaku jeszcze rozpoczyna się w baranie, w końcówce barana, więc idzie energią w stronę najbardziej duchową, tą modlitewną, tą życzeniową. W tym momencie najlepiej jest albo medytować, albo kontemplować, albo po prostu, jeżeli ktoś nie potrafi jednego i drugiego, to po prostu pomodlić się w swojej przede wszystkim intencji. To nie jest intencja ogólna, oczywiście, że społeczna też i to jest w pewnym sensie zmiana. Wszystkie zaćmienia robią zmiany. Najbardziej znane zaćmienie, no to jest faraon w Egipcie, który opisał Bolesław Prus i to jest właśnie to samo zaćmienie, tylko to zaćmienie, ponieważ odbywa się właśnie w znaku byka i najwięcej wpływu ma Pluton, bo jest w kwadraturze do tego zaćmienia, a Pluton zmienia jakby struktury i modyfikuje, bo ta kwadratura wyjątkowo modyfikuje rzeczywistość. Jeszcze w to się wtrąca za parę dni Merkury retrogradujący. Merkury retrogradujący robi coś takiego, jakbyśmy weszli w życiu, nagle przeszli przez archiwum i wracamy do przeszłości, czyli to, co nie zrobiliśmy, to, co zrobili, tam, gdzie zrobiliśmy błędy, tam, gdzie popełniliśmy jakieś dziwne historie, które byśmy chcieli naprawić, to właśnie jest Merkury.
To znaczy, że mamy szansę, żeby naprawić?
Tak, tak.
Czyli teraz mamy szansę naprawić to, co schrzaniliśmy, tak?
Tak jest i tak dokładnie i przede wszystkim przez modlitwę, czy medytację, czy kontemplację.
Mówiąc kolokwialnie. A ile mamy czasu na to naprawienie?
Na to w rzeczywistości mamy 3 dni, ale prawidłowo może dzisiaj, tak, tak, sobota jeszcze, nie, jeszcze niedziela i do poniedziałku, do zachodu słońca.
Czyli czwartek wczoraj, dzisiaj piątek i jeszcze sobota. Do której godziny w sobotę? Do poniedziałku, do zachodu słońca mamy możliwość naprawienia tego, co zepsuliśmy.
Zachodu słońca może mamy ten czas, tak, co zepsuliśmy albo z czym mamy kłopoty, bo czasami wewnętrznie czujemy niepokój. Niepokój czujemy już od dosyć dawna Odczujemy od jakiegoś tygodnia, ponieważ Jowisz zrobił ten niepokój, ponieważ wyolbrzymiamy sobie historie, które żeśmy przeżyli. I te historie możemy tylko wyłączyć wyłącznie przez modlitwę podczas medytacji czy kontemplacji. W tym czasie tych właśnie tych
Czyli w czasie do poniedziałku, tak? Do poniedziałku mamy możliwość naprawienia tego, co zepsuliśmy, ale poprzez modlitwę, poprzez medytację.
modlitw, tak.
Czyli jak to tak technicznie powinno wyglądać, bo ktoś, kto medytuje, to wie, na czym to polega, ale taki zwykły, przeciętny Kowalski.
A i przeciętny Kowalski to tak jak ja, bo ja nie umiem medytować ani kontemplować potrafię, ale to jest dosyć trudne. To znaczy tutaj się trzeba skupić na tym swoim problemie. Ale w rzeczywistości można najprościej różaniec i odprawiać, albo tam ileś razy sobie jakąś modlitwę przeczytać, którą się lubi, czy Aniele Stróżu, <laughs> czy cokolwiek, ale w tej dokładniej intencji i już nie wracać do tego. Po prostu to jest tak jak byśmy się sami przed sobą spowiadali.
Czyli mamy ten nów księżyca w kwietniu, to jest coś wyjątkowego i z tego, co ja tu się orientuję, to może wręcz być zmiana układu sił, na przykład w kraju, w domu, w pracy, w codziennym naszym życiu, ale tu jest ciekawostka, bo na pierwszy plan wysuną się pieniądze.
Tak jest. Tak, dokładnie. No bo jest Wenus, planeta Wenus i dlatego też możemy to zrobić.
Ale co to oznacza dla nas te pieniądze? Co przez to rozumieć?
Najprościej jest rozumieć zrozumienie, gdzie mamy te kłopoty, skąd mamy kłopoty. Jeżeli kłopoty, to większość kłopotów mamy finansowych. I teraz jeżeli podejdziemy do nich rozsądnie, to sam kosmos, czy sama medytacja, czy sama kontemplacja, czy da nam drogę wyjścia. Samo się naprawi. To jest troszeczkę dziwne, bo astrologia polega na tym, że to jest troszeczkę jakby czary mary, dlatego astrologii się boją osoby bardzo często, bo nie potrafią zrozumieć, że kosmos nie chce źle. My sami sobie robimy kłopot. My sami sobie tworzymy poprzez tak zwaną, powiedzmy, że wolną wolę, bo nie wolno to zrobić, ja muszę spróbować. Nie ma sensu próbować, jeżeli jest szansa, tak teraz jest dana przez kosmos szansa naprawy tego wszystkiego, tych kłopotów. Zresztą to widać społecznie, że się wychodzą jakieś afery dziwne, jakieś w ogóle sytuacje zupełnie nie do, nawet nie, człowiek by nie wpadł na pomysł z takimi aferami, jakie teraz wychodzą na jaw. I to jest właśnie, tutaj jest to, ten moment właśnie czyszczenia się jakby środowiska naszego, w którym jesteśmy i ujawnianiu się tych spraw, nazwijmy niewygodnych.
To czy na każdą osobę układy planet oddziaływują tak samo?
Identycznie na każdą osobę, tylko z jednej strony różnice są osobnicze. Jedna osoba ma kłopoty z psychiką, druga osoba ma z dziećmi, trzecia osoba ma na przykład z mieszkaniem, czy tam jeszcze z czymś, ale w gruncie rzeczy mechanizm jest bardzo podobny. I w gruncie rzeczy rzeczywistość jest identyczna, czyli można z tego skorzystać na zasadzie kosmosu, wykorzystania tego harmonogramu po prostu psychicznego, tak? Tej modlitwy można wykorzystać w każdym momencie i w każdym problemie. Bo te problemy są identyczne w rzeczywistości. Jeżeli patrzymy na kłopoty z dziećmi, czy kłopoty z mieszkaniem, czy kłopoty, to mają mniej więcej podstawę, mają tą samą.
Bo tak, w najbliższym czasie będzie seria zaćmień. Jakich i co to dla nas oznacza?
Później mamy zaćmienie gdzieś około 5 maja, to jest księżyc, zaćmienie księżyca. To jest właśnie do tego momentu mamy te, przypuśćmy, taki tunel, w którym musimy przezwyciężyć w sobie ten okres, właśnie te wszystkie kłopoty, rozwiązać je, znaleźć wyjście, czy nie bać się podjąć tych sytuacji, które nam ułatwią, czyli do 5 maja, czyli właściwie jeszcze będziemy sięgać aż prawie po bliźnięta. I teraz ten cały okres byka, bo byk to jest materialny bardzo znak i byk lubi ciężką pracę, byk lubi wyzwania typu rodzinnego, czyli gromadzenie tego majątku. To są majątek, to też są dzieci oczywiście. I teraz to wszystko gromadzenie, uczenie tego, prowadzenie tego i to wszystko polega na tym, żeby zdążyć przed tym 5 maja, bo 5 maja urzeczywistni zupełnie jeszcze inną metodę, metodę bardziej psychiczną, czyli uwolni nas od pewnych uzależnień, które mamy, które sobie sami tworzymy, na przykład lęki, które boimy się, jakieś klaustrofobie, czy jeszcze jakieś sytuacje, które są wyjątkowo nerwowe dla nas i wtedy będziemy mogli się pozbyć. A teraz jest ten czas bardziej materialny, czyli ten, którym możemy na planie fizycznym go wykonać.
No i teraz mamy tą możliwość naprawienia tych starych błędów, tylko siadamy, medytujemy, modlimy się i naprawimy.
Tak jest. Tak, no, <laughs> z mojej praktyki po prostu to jest nie do wiary, ale jednak tak. Jednak tak, jeżeli tylko chcemy, to naprawimy sobie te kłopoty na przykład z bankami, czy z mieszkaniami, czy teraz ci wszyscy frankowicze mają tą szansę właśnie teraz.
Czyli do poniedziałku naprawiamy, mamy taką możliwość.
Bo musimy to psychicznie zrobić, bo tak, uświadomić sobie, że mamy szansę, a potem mamy cały miesiąc Do wykonania tego wszystkiego.
Uświadomić sobie.
Czyli nie musimy to, <laughs> bo przecież sobota, niedziela wchodzi, tak? I ktoś powie, o Boże, co ja zrobię w sobotę, w niedzielę. Nie, to chodzi o nastawienie psychiczne, zbudowanie sobie planu psychicznego, myślowego i przede wszystkim za pomocą modlitwy.
Czyli nie chowamy głowy w piasek, wprost przeciwnie, zaczynamy rozbierać na części te zepsute części, tak żeby je poskładać, uświadomić sobie to, a później działamy.
Dokładnie. My to nazywamy, że albo prowadzeniem światła. Niektórzy astrolodzy mówią, że bycie w równowadze z ascendentem, czy pokonać gwiazdy, <laughs> różnie to nazywamy, bo no tak jak chcemy, no, ale musimy uwierzyć w to, że to akurat teraz możemy wykonać.
I szczególnie w sprawach finansowych, bo to jest ten nów księżyca w Baranie, to prawdziwy przełom, zwłaszcza w sprawach finansowych.
Tak jest.
Co wie
Finansowych i nie tylko, jeszcze zdrowia też, bo
zdrowia i jeszcze czego?
przede wszystkim zdrowia i finansów. To jest podstawa rodziny i tego wszystko, co dąży do materializacji, to, co jest rzeczywiste. Czyli chcę na przykład zmienić swoje mieszkanie, chcę odnowić mieszkanie. To wszystko jest teraz możliwe. A do tego są potrzebne pieniążki.
Tak, no dobrze, to jeszcze zapytam o taką sprawę, bo jak my będziemy spać? Bo zazwyczaj jak jest pełnia księżyca, to źle śpimy. Teraz znów.
Nów jest takim charakterystycznym okresem, że nam się coś wytwarza i właśnie to wytworzenie jest, po to jest ten nów, który daje nam możliwość jakby zwyciężenia tych sił, których się lękamy. I ta retrogradacja pokaże nam też te nasze błędy, które powinniśmy sobie zlikwidować. No jedynym sposobem, to tak jak powiedziałem, to jest w dalszym ciągu ta medytacja, kontemplacja, czy tam jeszcze inne, czy urealnienie tego w rzeczywistości. Czyli podejście do tego, co nas lęka, odrzucenie, czy zrobienie sobie takiej wewnętrznej tej spowiedzi, bo to jest bardzo częste, że coś nam się śni i potem no, oblani <laughs> potem jakimś szczękanie zębami i nie potrafimy wytłumaczyć sobie, skąd to się wzięło albo skąd to jest. Musimy sobie oczyścić tą atmosferę. Najmądrzej jest jednak zapalić sobie świecę czy lampę solną i zjonizować dookoła siebie powietrze. Ogniem, przede wszystkim ogniem. No i zrobić jakąś taką modlitwę, czy jeszcze kontemplację w tej intencji, żeby to odeszło i powinno w 70% odejść. Jeszcze co radzę, tylko kadzidełka, tylko prawdziwe kadzidełka, nie te chemiczne, tylko prawdziwe kadzidła też można, czy liście laurowe sobie tam podpalić, czy drewno palisanto, czy tam jeszcze jakieś inne, które jest, czy przypuśćmy nawet kościelne kadzidło, rozpalić i wykadzić mieszkanie przed snem, czy rozpylić ten bursztyn, żeby zjonizować powietrze, zrobić otwarcie jakby dla nas, bo to jest jednak nasza wyobraźnia i podświadomość podprogowa, no i jeszcze w dodatku, co tu ukrywać, stres, który w sobie bardzo mocno zakorzeniliśmy powodem psychicznym.
No i tak sobie myślę, że to będzie działać na ludzi, którzy w to wierzą.
Niekoniecznie. Nie, to nic nie ma wspólnego z wiarą i ja bym nie chciał, żeby to mieszać z wiarą. To jest raczej rodzaj, po prostu taka jest fizyka człowieka. Człowiek śni i ma lęki, to jest zupełnie normalne, czy jest wierzący, czy nie jest wierzący. Jeżeli jest wierzący, no to wie co.
Ale ja nie w tym sensie. Ja mówię, żeby wierzyć w to, że przy tej fazie księżyca i na przykład zapalamy te kadzidełka albo siadamy, kontemplujemy, czy medytujemy i się naprawiamy, żeby w to wierzyć,
Mhm. A tak, znaczy,
że nam się uda.
a to jest na 100% pewne. To jest tylko nasza zła wola, że nie uwierzymy w to, albo nie popełnimy jakieś no, kłopoty mamy swoje psychiczne i nie chcemy, chcemy je pozostawić. No ale wtedy są inne sposoby, są psychologiczne, są terapeutyczne jakieś. No wtedy trzeba no, już spotkać się ze specjalistą, jeżeli sobie nie dajemy rady w ten sposób, bo tutaj jest według mnie przynajmniej 75% możliwości pozbycia się tego wszystkiego.
To jeszcze zapytam o taką kwestię, bo według niektórych ogrodników fazy księżyca wpływają na przyjmowanie się poszczególnych roślin. Czy tak rzeczywiście jest?
Tak jest, to jest biodynamika. Biodynamikę żeśmy troszeczkę zapomnieli od niej. Niedawno był renesans biodynamiki i biodynamika jest wielką dziedziną, najbardziej była znana za Bismarcka, była przed wojną też i właściwie wszystkie takie przypowieści ludowe, legendy są oparte o biodynamikę i dawniej były takie kalendarze biodynamiczne, zresztą każdy kalendarz, te kartkowe takie, co wycieraliśmy, były robione przez osoby, które mieszały właśnie przysłówka, jakieś działania i właśnie tutaj ten kalendarz dla roślin. I to jest fantastyczna metoda, z tym, że troszeczkę zapomniana.
A jakie rośliny, bo mamy mało czasu, czyli jakie teraz rośliny powinniśmy sadzić?
No przede wszystkim przy pełni. Przy pełni najlepiej jest, bo pełnia daje podwyższony podwyższoną ilość wody, po prostu woda się podnosi. No, u nas też ciśnienie się podnosi. Wszystko przed pełnią. Po pełni troszeczkę gorzej, ale też i trzeba poczekać przed nowiem też. Tylko w zależności każda roślina ma swój rytm i trzeba poznać, po prostu trzeba pogrzebać w starych almanachach albo gdzieś w internecie lub też no, można skontaktować się ze mną, ale ja bym musiał sprawdzać, która roślina jaki ma charakter, bo każda roślina ma swój jakby znak zodiaku i o odpowiedniej porze jest dawniej było to o odpowiedniej porze sadzone. I teraz faktycznie, że trzeba by sięgnąć do tych starych kalendarzy czy zapisów jakichś.
No, ja na przykład wyczytałam, że od 23 do 30 kwietnia, czyli między nowiem a pierwszą kwadrą księżyca, to sadzimy marchew.
Mhm.
Ona wtedy najefektywniej kiełkuje.
Tak jest. Tak jest, tak, to jest prawda. To jest prawda.
No dobrze.
To są te bardzo stare, tak jak, no to za Bismarcka, bo to Bismarck najbardziej <laughs> rozpropagował za tamtych czasów. I to w niemieckiej kulturze rolniczej, zresztą tutaj u nas w Poznańskim, no było to
Bismarck, czyli kanclerz Niemiec.
tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Wtedy, wówczas
O, nawet nie głupi był ten Bismarck, bo to on powiedział, jest takie jego słynne powiedzenie, że mądry człowiek uczy się na cudzych błędach.
tak jest.
No właśnie. No dobrze.
No, obyśmy nie popełniali błędów.
No, takiej możliwości nie ma, ale jak już je popełniamy, no to są po to te fazy księżyca i te wszystkie zjawiska astrologiczne po to, żeby naprawiać.
Nie. Dokładnie, tak jest.
I teraz mamy możliwość naprawiania tego wszystkiego.
I to wielu, wielu przyczyn i wielu, wielu kłopotów możemy się pozbyć. Faktem, że je nie będzie widać w ciągu 2 dni, 3 dni, to będzie widać po pół roku czy po roku, ale po roku można sobie powiedzieć, że udało się. Ja zresztą mam osoby, które dopiero po 5 latach odzywają się i mówią: panie Ryszardzie, miał pan rację. <laughs> To jest...
No właśnie, a ja teraz też naprawię swój błąd, bo ten Bismarck to powiedział, że człowiek uczy się na błędach, ale mądry człowiek uczy się na cudzych błędach. O, to taka w całości, tak to właśnie brzmiało.
No tak, tak, racja.
Mądre to jest, żeby się uczyć na cudzych błędach, a nie na swoich.
Tak jest. No to jest domena nasza, że my nie potrafimy się uczyć na błędach, jako Polacy. Nie potrafimy się na swoich błędach uczyć. To, co się dzisiaj <laughs> dzieje, to, co się dzieje w ogóle w całej sferze tutaj tej naszej ojczyzny, to my nie potrafimy z siebie korzystać.
Po prostu jakbyśmy się wstydzili.
No dobrze, mamy teraz możliwość naprawienia tego wszystkiego, więc ja bardzo panu dziękuję. Gościem Radia Parada był Ryszard Borowiecki, astrolog. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo.
Forum Radia Rock Parada.